Witam, witam, dobry wieczór. Dzisiaj nastąpiła większa podmianka, między trzydzieści a czterdzieści procent, żeby wyeliminować kolor wody. Kolor się poprawił, woda jest dużo bardziej przejrzysta, e, taniny wyeliminowane. Co jeszcze? E, zniknął jeden kamień z korzenia, czyli korzeń tonie. Ten jeden został przeniesiony tu, tam ma leżeć. Ten docelowo wyleci i ten zostanie przeniesiony tam z tyłu. Dostałem komentarz, co z solą w drzewie, które tu widzicie. Po pierwsze, drzewo to jest w lesie, to jest już jakiś tam korzeń. Jeśli drzewo zostało ścięte, to jest drewno, a nie drzewo. Eee, dziękuję za komentarz. Nie wydaje mi się, że drewno ciągnie sól, może się osadzić na zewnątrz, ale nie wchodzi w strukturę. Jeśli jakoś tam wchodzi w strukturę, no to od razu odpowiadam. Ten korzeń siedział u mnie w beczce, nie wiem, dwa, trzy tygodnie z wodą, pomoczył się, wyleciał później na zewnątrz, siedział na słońcu przez dwa, trzy tygodnie, później przez tydzień padało i znowu słońce padało, słońce padało, słońce i tak przez całe lato. I wleciał do akwarium tydzień temu, puszcza taniny dalej, chociaż wydaje mi się, że nie tak mocno jakby był świeżym korzeniem. Puszcza taniny, no i co? No i są podmianki. Pierwsza podmianka była po dwóch, trzech dniach, bo było bardzo brązowo. E, teraz była druga podmianka, bo było ciemno. trzydzieści do czterdziestu procent, coś koło tego. I jeśli, jeśli by tam była jakaś sól, co wydaje mi się, że to nie byłyby jakieś wielkie ilości, to na pewno nie kilogramy, tylko miligramy, to ta sól zostanie wyeliminowana z podmiankami wody. Ale tak jak mówię, nie wydaje mi się, żeby nie wiadomo jaka tam ilość soli w tym, w tym korzeniu była. Także według mnie pytanie troszkę bez sensu. Jeśli wiecie, co robicie i wymoczycie ten korzeń wcześniej, to będzie ok. Nie wiem, kiedyś spróbujemy wymoczyć korzeń świeżo z oceanu i mierzymy po prostu jakimś przyrządem, ile tam było soli, ale wydaje mi się, że korzenie nie ciągną soli. Te łodzie wszystkie dawne, stare, no to nie wiem, czy to no, dechy pęcznieją od wody, ale wydawało mi się, że sól to się osadza na zewnątrz, a nigdy nie wnika w dechy. No nie wiem, może się mylę, rzućcie komentarz. Dobra, nie, zamy-, nie zanudzam, rzućcie komentarz, dajcie suba i powiedzcie, czy się mylę z tą solą, czy się nie mylę z tą solą.